Nie! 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 Nie wytrzymałem nawet pół sekundy.
Uwaga, jest cały.
Hmm.
Idziesz w czapce.
Cześć, z tej strony mister G. Dzisiaj nagrywamy odcinek Nie przestrasz się, a wygrywasz kasę.
O nie! O! Zbił talerz, widziałeś to?
I to jest rozpoczęcie odcinka.
Dokładnie, witamy, zostawcie łapkę w górę oraz suba! Po co jedziemy dzisiaj?
No jak to po co? Po robale!
Co to ma być?
Co?
I czemu zbiłeś talerz?
No stary, to do odcinka, no.
No ale to co, co do odcinka się tak wygłupiamy?
No jak?
Tak?
O, content for life, Logan for life!
Co to ma znaczyć?
Boże, przyszedł pan Maruda, czuja dobrej zabawy.
O, Grzesiek, co ty robisz?
<laughs> Chciałem uratować!
Stary, ja już nie mogę sprzątać, mam dosyć, no.
Nie!
W ogóle.
Dobra, Jack, zostaw już te talerze, jedziemy. Bierz kluczyki, jedziemy do Ashą. Tylko problem jest taki, że Jack się na pewno nie będzie bał, tego względu, że on je robaki. Zjada robale.
Ale ty nie wiesz, jakie są wielkie zoologiczne.
No.
To jest nic to, co dałeś, oprócz tego, że mi się cały czas chce jeszcze wymiotować, to, stary, to był w innym filmie.
A karaluchy?
Co?
Wiesz, jakie wielkości są karaluchy?
Nie wiem, stary. Chyba małe takie, czy nie?
Nie będziesz miał je pod koszulką i w gaciach, rozumiesz dzisiaj?
Dobra, chłopaki, to co, idziemy do kakadu, szukamy jakichś robali i lecimy na halę.
Tak jest. Yeah.
Co, co to są te za trzynastkę tu obok? Takie duże.
Kolega promocji szuka.
To, no, karaczany jakieś.
Uuu, karaczany są też dobre.
Jezu, ja ich nie dotknę.
Obrzydliwe są, co nie? No to są te, co my mieliśmy, zipek, wtedy.
Tak? To są te same?
Identyczne, tak, tak, tak.
Ja nie wiem, czy, czy
Drewnojady, karaczany.
Ale ja nie wiem, czy je można usmażyć i zjeść.
ja chcę to nagrywać.
Można przypalić?
Można?
No, muszę zobaczyć w necie.
Serio?
<laughs> Wszystko się cukrem sypie, jest git.
Nie?
Czy nie wiem, nie, nie podpowiem.
O, nie, no da się pewnie.
Ale jest git.
Ale ładna.
Panowie, mi się wydaje, że ona też się przyda do tego challenge'u. Nie wzdrygnij się.
Tak! Serio? Ej, stary, halowa świnka.
Stary, ja nie ma szansy, że przegram na tym na bank. Zobacz, jak ona jest.
O, jaka słodziutka, malutka.
Ej, ale jest napisane, że to pies. Dziwny ten pies, jakiś mały strasznie. Pa, będziesz na
mister G?
No.
vlogu nawet.
No, stary.
Naprawdę?
Jasne, że tak. Dawaj fotki.
Chcesz pojedynczo?
Jasne, że tak. Co będę z tobą?
A jak, będzie, będziemy, będzie mógł cię wyciąć łatwo, nie?
<laughs> Dobrze, pojedynczo będziesz mógł wszystkie wstawić.
Dobra, gites.
Bardziej mi się podobasz w okularach.
Tak? Dobra, dobra, okej, w porządku.
<laughs>
Jak zasubskrybowałeś, daję ci stówę, stary.
Naprawdę?
Tak. Jak jest sub, to leci stówka dla ciebie, młody.
Magister G. Jest! Jest!
Jest, stary, stówka dla ciebie.
O, serio.
Piątaczek.
Miłego dnia.
Trzymaj się. Dobra, kupione wszystko, robaki, jedzonko.
Chciałem. Ej, widzowie, zanim Grzesiek przejdzie dalej, wiecie, że w samochodzie nie czuć jedzenia, którego zamówiliśmy, tylko same robale czuć?
No.
Fajnie będzie nam jeść teraz.
O, to prawda.
Dokładnie.
Karaczany.
I w międzyczasie, jak widzieliście, spotkaliśmy też widza, pozdrawiamy go. Dostał stówkę w sumie, tak na spontanie.
Stary, mega akcja, mega akcja. Ja dla mnie oklaski i chcę łapki w górę za to, naprawdę,
Tak.
Dalej mi nie po co był na tych stanikach.
zarąbista akcja. A w ogóle jeszcze on dostał chyba stówę za to, że musiał na stanikach z nami siedzieć.
No właśnie. <laughs> Dobra, jesteśmy właśnie na hali. Zipek rozpakowuje jedzenie. Jack! Wołałem cię.
Co?
Stary.
Przygotowałem dla niego super tor przeszkód i za jedyne pięć złotych możesz y, na niego wejść.
Co? Za pięć złotych wchodzenie na tor przeszkód?
Pufa!
Po co ci pufa, stary?
Haha, zaraz zobaczysz.
A ty chcesz na to skoczyć i złamać? Nie łam tego. Po prostu przeskocz z jednej trampoliny na drugą. Stary, ale jak ty się połamiesz czy coś, może nie, lepiej nie rób tego, co?
Ja? No firmę. A powiem ci tak, byłem tyle od wypier... się w powietrzu, bo źle upadłem, w sensie źle poleciałem w powietrzu. Uuu.
Stary, i jeszcze za to musisz zapłacić piątaka, że skorzystałeś z toru przeszkód Daniela.
Płacę piątkę.
Ale to nie mi. Ogólnie odcinek nazywa się Nie przestrasz się, więc... Zipek!
Kurwa, co?
<laughs> Się przez...
Ja pierdolę.
No niestety, Zipek traci jedno życie, stary już. Chłopaki, zamykamy oczy i wy... ręce do przodu.
Wie?
Tak jest. Mogą być dwie.
No.
Dobra, ja idę po jedną rzecz, a wy tak czekajcie. Dobra, kładę im te robale na rękach. Chłopaki, mam nadzieję, że macie nadal zamknięte oczy. Jakby co?
<laughs> Nie ma.
Słuchajcie, znalazłem piłki kauczukowe, musicie zgadnąć, jaki to
Nie, nie, nie,
Nie, ale ja...
kolor.
nie, nie!
Nie! Nie!
Bierz te robale, nie widzę nic, bierz je stąd!
Ej, nie dam... Ej, nie,
Ja nie mogę!
To nie są robaki.
nie, ale ja... Mogę otworzyć oczy?
Nie.
Proszę, proszę.
Nie! Dobra, otwieram.
Uwaga.
I nie ruszam, nie ruszam, nie ruszam!
Nie, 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 otworzę oczy, otworzę oczy.
Aaaa!
Nie otworzę.
Aaaa! Co się dzieje? Obrzydliwe to jest!
Nie dam rady z zamkniętymi oczami, muszę otworzyć.
Nie! Nie, nie zamykaj!
Muszę otworzyć oczy.
Nie musisz, nie otwieraj oczu! Aaaa!
Dawaj ręce, no dawaj, dawaj! To są piłki kauczukowe!
Jestem... Dobra, jestem...
Zgadnij, jaki to jest kolor, zgadnij, jaki to jest kolor.
Jestem, jestem cipą, nie dam rady, muszę otworzyć. A, a.
O, o! O!
Stań!
Wyciągnę ci to z kieszeni!
Nie, nie,
Jest w kieszeni, jest w kieszeni lewej.
Jest, jest w kieszeni,
nie,
Wysu- jest w kieszeni, przepraszam.
jest, jest, jest w kieszeni, naprawdę.
Nie, nie, jest, jest.
Jest.
nie ma. Ej, jakie to jest obrzydliwe.
Ten też zabrał od razu. Okropne.
Nie, no weź, co to jest?
Ile mamy wytrzymać z tym?
Daj jednego, proszę.
Co najmniej dziesięć sekund.
Jednego, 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 jednego. Kurde, one się tak ruszają.
Czekaj, wezmę tego z ziemi, żeby nie uciekł.
On go tu łapie, on go łapie.
Aaaa!
Dobra, kto pierwszy odpuści?
Dobra.
Kto pierwszy odpuści, dobra.
I chodzimy z nim cały dzień.
Ale to musisz dwa na raz.
Daję stówkę jak coś.
Musisz dwa na raz dać.
Stówkę stawiam, stówkę stawiam.
Dobra.
Dawaj dwa na raz, dwa na raz.
Dwa na raz?
No, ja pierdzielę, ty go jeszcze rozwścieczysz, tak?
Tak.
Stary, zaczniesz szczekać.
<laughs> One mają takie szczęki tak.
Ja myślałem, że tego weźmiesz tego skaczącego. Już się obsrałem strasznie.
Nie no, stary, nie dam rady!
Dobra, daj mi pierwszemu. Daj.
Serio?
No, straszne to jest.
Kurwa, jak mnie ugryzie.
Jezu, one mają takie szczęki, stary.
Nie.
A, jest, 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 dobra!
Hej, ja też chcę, daj, daj mi.
Siedź! Ej, nie rusza się.
Aaaa! Rusza się, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie, idzie do mnie.
Dożyły się.
Mój umarł!
Ej.
A jego zdechł jest!
Mój się nie żywa, masz!
Nie! Mam martwego i żywego!
On go zje!
Mam dwa!
Dobra, daj mi żywego, bo to nie fair trochę wobec zipka.
On idzie do tyłu, czemu on idzie do tyłu?
Daniel, Daniel, nagraj, nagraj, nagraj to, stary, nagraj to.
Już chcę go oddać, chcę go oddać, chcę go oddać, chcę go oddać, nie, nie!
Nie chcę go oddać, gdzie to jest?
Ej, Zipek, szczerze uważam, nie masz czego się bać, stary, bo ja teraz z Jackiem zrobię to, że położymy sobie je na czoło! Na twarz!
Co ty robisz za odcinki? Zostawcie suba i łapkę w górę, naprawdę, i wrzućcie to na intro.
Dokładnie.
Ja nie chcę tego robić w ogóle.
Cały czas pier...
Dobra, uwaga, pierwsza osoba, zamykać oczy, wszystko.
O nie.
Dobra.
Już, na czoło, tak?
Tak. Nie! Nie! Aaaa! Nie! Nie wytrzymałem nawet pół sekundy.
Uwaga, jest cały. Na razie się rozgląda, nic nie robi. Chodzi sobie,
Ale łaskocze.
Wbija żądło. Wbija żądło.
oj. Idzie w drugą stronę <laughs> niż
Hmm.
O
powinien.
Ale to
Boże, nie.
Żartuję.
łaskocze.
I jak wytrzymuje.
On się wycofuje, bo jest mokro.
Ja wytrzymuję, no. No jest już w czapce.
O! Ej, ale długo wytrzymałeś.
O. Stary.
Dobra, nie, ja jeszcze raz próbuję.
Teraz inna część ciała ewentualnie. Mi się nie udało pierwszego wyzwania kompletnie, to ty udało ci się pierwsze.
No ale drugiego mi się nie udało, automatycznie przegrałem.
To... Ale czy mi się udało jedno, tobie się udało jedno?
I mi zero. <laughs>
<laughs> Bo gospodarz.
Właśnie, a co z ręką?
Gospodarz.
Co?
Ręki jeszcze nie dawałeś. Nie wiadomo, czy dałeś radę, czy nie dałeś rady.
O, dawaj rękę.
Ale ja wam kładłem to swoją ręką, więc...
No, ale to jest inaczej.
O kurde, nie, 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 nie!
Uuuu.
No co jest?
Do pudełka!
No ale co? Ja trzymałem piętnaście sekund.
Za koszulkę, za gacie?
I mój był zły pomysł.
Nie.
<laughs> Mój był zły.
<laughs> Nie!
Nie wiem, czy...
Ej, kto dłużej wytrzyma?
Ole łóżko!
Kto dłużej wytrzyma?
Przecież to jest coś więcej niż tylko robale i gówna tu są też. Na głowę chcesz wysypać?
Nie, nie ma opcji, nie ma opcji, nie ma opcji.
To musi być dobre siano, żeby to zrobić. Negocjujmy.
Ile?
<clears throat> Zrobiłbyś to?
Nie, ze stówę.
Czy ja ci blika zrobię od razu? Się tam. Nie ma szans. Ja ci zrobię nawet dwieście w tym momencie.
Pepek? Pepek zaklejasz?
A co ty nago? Spodnie.
O!
Spryciarz.
Widzowie, trzeba się uspokoić, trzeba na spokojnie do tego podejść. Medytacja, to wszystko wam pomoże. Panowie, wyciszyłem się, jestem gotowy.
Dobra, leci pierwszy, uwaga. O! O nie, jest za tobą, jest pierwszy. Fuck, weź to szybko, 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 bo się rusza. Szybko, szybko.
Ja.
Dobra, drugi. O! O! Wysypałeś całe!
Kupa!
Tam jest kupa jakaś.
Kupa! O shit!
Dobra, leci jeszcze jeden, uwaga. Uuu!
A!
Czekaj, uwaga, jeden. Uwaga, ostatni.
O shit!
Nie, to jest który? Szósty?
Spokojnie, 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 spokojnie.
Dobra, uwaga.
O!
Uuu, ale duży. Ej, dobra, dawaj, wsypujemy więcej.
Spokojnie, spokój, spokój, spokój. Czemu coś czuję dziwnego?
Bo się rusza wszystko.
Coś się dziwnie rusza.
O shit!
Ej, czemu wchodzi mi, wchodzi mi...
O! Co? Ja pierdzielę, Jack!
Ej, wchodzi mi do gaci.
Dobra, stary, ostatni.
Wcho...
Nie ma, więcej już nawet nie ma. No.
Wchodzi czy nie? Czy mi się wydaje?
Trzy, dwa, jeden.
Wchodzi czy mi się wydaje?
Aaaa. Dobra, i musisz wytrzymać chwilę.
No.
A teraz się odwróć, co to było. <laughs>
Kamyki!
Stary, wziąłem ziemię z dworu z kamykami.
God damn it.
Ale dobrze wytrzymałeś.
Stary, masz uczucie przez cały czas, jakby coś tu po tobie chodziło mimo wszystko.
Bo masz ziemię i to jest przesrane.
Ja pierdzielę.
To co, papryka w nożycach to pierwszy wchodzi na serio teraz, panowie?
Tak jest!
Serio?
Tak.
No, trzy, cztery.
Trzy, cztery.
Jest, nie wchodzę.
Trzy, cztery.
Jacka!
Ten, co żart robił.
Ała.
Dobra, ale do sześciu. Aaaa, nie ma szans! Nie ma szans! Nie wiesz to gówno! No dobra, Zipek może wytrzyma więcej niż my.
Ty, ej, wyobraź sobie, że ten zdech właśnie ze starości. <laughs> Dokończył życie, słuchaj.
Bo u nas na hali w jakim miejscu pięknym zakończy.
Tak. Jestem już taki stary.
Mm. Mm.
Uuuu, ten jest mocny.
Mm.
Ten jest mocny. Ten jest mocny. Ile nam jeszcze zostało?
Cztery. Jeszcze jeden.
Do ucha, nie? Nie, nie wchodzi do ucha, ale mam takie wrażenie.
Kurde mol, ale jestem zwalony.
Pięć.
Mam takie uczucie, jakby wchodzi mi do ucha.
Ej, wytrzymał pięć.
Jeszcze sześć, jeszcze jeden.
A jeszcze jeden.
Nie, na szyję coś... Dobra, nogę na szyi wchodzi, nie?
Jeszcze jeden ostatni od przodu.
To, to, to mi się wszystko zdaje. To jest moja wyobraźnia, to się nie dzieje.
Jest na ramieniu.
To się nie dzieje na, na ramieniu, ale nie dotyka mojej szyi, prawda? To jest wszystko moja wyobraźnia.
No.
O! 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 O!
Nie! Nie! Ja bym umarł, ja bym umarł w tym momencie już. Ej, wygrał. Wygrał, Nie, ja nie wymagam, jeźdź Zipek, wygrałeś, wygrałeś.
Wygrał, wygrał, wygrał.
Uroczysty uścisk dłoni wystarczy.
Dobrze. Trzymaj sto złotych w takim razie. Ale zobaczcie w ogóle na poziom. Zipek na ręce wytrzymał, ja wytrzymałem na czole, a on wytrzymał w całym boksie ze wszystkim, a ty się nie śmiej, bo ty idziesz teraz.
A co za karaczany?
Nie!
Kolejny, idziesz.
Myślałem, że zapomniecie.
Nie, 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 sam se stówę, ale siadaj z tymi robalami, co już tam są.
Nie.
Nie, kurde, ja już się boję.
Chcesz czapkę?
No daj czapkę.
Nie mogę się wzdrygnąć. Odrzuca.
Jeden.
Nie!
Dobra, uwaga. Dwa, chill.
Co, co to było?
Za koszulkę chyba mi się wbił.
Daj.
Za koszulkę!
Za koszulką! Pomóż! Jest, wyszedł, wyszedł, wyszedł! Wyszedł, wyszedł, wyszedł!
Za koszulkę! Ej, panowie! Jeszcze jedne robaki.
Co to jest?
Nie ma szans, nie!
Nie, nie! Ale to może już w następnym odcinku, także zostawcie łapki w górę, subskrybujcie. Tutaj mój Instagram, wpadajcie i do zobaczenia w następnym odcinku. Ała! Weź te robale od nas!